O potrzebie zagospodarowania wzgórza Bałczyna pod kątem sportu i rekreacji mówi się od lat. Do tej pory kończyło się jednak na słowach, a jedyną zrealizowaną tam inwestycją jest parking u podnóża i schody prowadzące na szczyt. Wszystko wskazuje na to, że teraz w końcu zaistniała szansa na przełom. Pojawił się prywatny inwestor, który do połowy roku 2025 zamierza ukończyć budowę kompleksu z atrakcjami dla całej rodziny. Plany zostały ogłoszone podczas konferencji prasowej w Urzędzie Miasta i Gminy.
Chcemy tam zrobić park rozrywki dostępny dla każdego, dla rodzin z dziećmi przede wszystkim. Będą to atrakcje oparte głównie o snowtubing, czyli zjazdy pontonowe, rodzinne zjazdy pontonowe, zjazdy pontonowe z wyskokiem na poduchę, takie różne atrakcje jak trampoliny.
To jest część wzgórza i zbocza tego wzgórza od wjazdu na parking po prawej stronie, tak? Czyli parking, który wybudowaliśmy chyba z tego co pamiętam 3 lata temu. Patrząc na prawo od parkingu, jest to ta część, która pośród drzew będzie właśnie wzbogacona o takie miejsca rozrywki, o których tutaj wspominał pan prezes, czyli właśnie jakieś zjazdy na pontonach, zjazdy z wyskokiem na poduchę.
Przed tym, zanim zaczęliśmy w ogóle rozmowę, miasto wykonało inwestycję taką jak ciąg pieszo-rowerowy w kierunku Bałczyny, który tam idealnie się kończy. No wszystko się tak zgrywa, że ma coś tam się po prostu stać, ma coś tam powstać. Zawodowo zajmuję się pielęgnacją zieleni i zależy mi na tym, żeby nie wycinać tego, co tam zastaliśmy, czyli po prostu w jak najmniejszym zakresie wycinać tylko to, co jest na przykład chore, nie rokuje, zrobić inwentaryzację drzewostanu i po prostu wpisać się w ten krajobraz, który tam jest. Nie chcemy wycinać, wygalać tej góry, poza ewentualnie jakimiś zakrzaczeniami, tak żeby ta góra była dostępna dla latania. Natomiast w parku ma być jak najwięcej drzew, ma być cień, mają być przyjazne dla człowieka warunki. Park ma powstać w oparciu o ekologiczne materiały, takie jak drewno, różne biodegradowalne rzeczy, nie? Mają być chodniki wyścielone, ciągi piesze wyścielone na przykład zrębką, czyli rzeczami, które są biodegradowalne i ekologiczne, ewentualnie jakiś kamień.
Z naszej perspektywy kolejne miejsce, które wzbogaci się Ostrzeszów, a przede wszystkim nie tylko mieszkańcy Ostrzeszowa, ale jesteśmy przekonani, że całej okolicy i południa Wielkopolski, i województwa dolnośląskiego będą tutaj mogli przyjeżdżać i korzystać z tego terenu. Tak jak mówimy, inwestycja, która wpisuje się w obszar Bałczyny, jednocześnie nie zabiera tego, co jest najważniejsze, czyli też tego dostępu do wierzchołka, korzystania swobodnego z Bałczyny dla naszych mieszkańców.
Wierzchołek góry pozostanie przez nas niezagospodarowany, on będzie dalej ogólnodostępny, czyli jak wejdziemy po schodach na górę, to dalej ten cały wierzchołek będzie dostępny dla wszystkich ludzi. Tam będzie można wejść I dalej posiedzieć, podziwiać widoki, spotkać się w gronie jakichś znajomych. Natomiast część, w której będzie park, będzie dowolna. Można tam wejść, nie trzeba.
Mi tutaj jako włodarzowi mogę powiedzieć, bardzo spodobało się podejście też inwestorów co do tej otwartości rozmowy z przedstawicielami miasta. To są zresztą nasi mieszkańcy, którym tak jak i nam zależy na tym, aby Bałczyna była jak najszerzej dostępna dla mieszkańców, żeby można było połączyć tą naturę, swobodny dostęp do wzgórza, korzystania z tego wzgórza.
Miejsce to ma być dostępne już w sezonie letnim. Inwestorzy liczą na duże zainteresowanie nie tylko wśród mieszkańców Ostrzeszowa i okolic, ponieważ byłby to jedyny taki park w tej części Wielkopolski.
Temat jest rozwojowy. Mamy plan co do wschodniej części Bałczyny, co do stoku wschodniego. Tam chcielibyśmy zrobić właśnie, przystosować górę do zjazdów, być może na nartach, może na desce, na pewno do latania. Marzy nam się po prostu, żeby tam wróciło latanie. Ja sam jestem pilotem paralotni, wiem, że potencjał w tej górze jest do lotów żaglowych. Myślę, że wielu pilotów, z kilkoma rozmawiałem, myśli podobnie. Chcemy, aby dążymy do tego, to jest nasze marzenie, moje prywatne i myślę, że pana burmistrza też, aby tam gościło dużo ludzi, z uśmiechem na twarzy spędzało czas, wracało.
Miałoby to być nawiązanie do wydarzenia sprzed blisko 100 lat. W lipcu 1933 roku na Bałczynie zorganizowane zostało szkolenie pilotów szybowcowych.
Były tam osobistości między innymi jak pani Wanda Modlibowska, która później wykonała rekord świata w długości lotu szybowcem. Myślę, że mało kto o tym mówi. Jest to ciekawa osobistość i te plany krzyżuje niestety linia napowietrzna średniego napięcia, która przekasza wschodnie zbocze stoku, którą mamy marzenie przebudować we współpracy też z gminą. Tak jak już wstępnie kiedyś ustalaliśmy z panem Patrykiem, naszym marzeniem jest, żeby tam wróciły szybowce paralotnie.
Spółka Bałczyna Park w przyszłości chciałaby wzbogacać jedno z najwyższych wzniesień w Wielkopolsce o kolejne elementy. Jeśli pojawią się sprzyjające okoliczności, być może doczekamy się tam wieży widokowej oraz tak oczekiwanego stoku narciarskiego.